Sztuczne. Piotrek leci. Piotrek leci. Piotrek leci. No uwaga, Piotrek. <laughs> Falstart. Falstart. Jeszcze raz możesz spróbować. No i dopingujcie Krzysia, co? Bo Krzysiu tam już...
Krzysiu! Dawaj, Krzysiu!
No dobra. Czy Krzysiu poprawi Piotrka? Czy swój wynik? Uuu! No dobra, czyli, czyli co? Piotrek, ostatnia próba. A jeszcze tutaj jeden ziomeczek. No niestety, daleko było, ale po, potrąconą deseczką z przodu, niestety. Dobra, i ostatnia próba, ostatnia próba. No dobra, jeszcze tam kolar. I...
Nie ma.
Żyjesz? Żyję. Brawa dla Piotrka, bo może jeszcze kolar już naprawdę na koniec.
Krzysiu.
Uwaga. I... Uuu, dobra, i to będzie czas.
Jeszcze Krzysiu, jeszcze Krzysiu!
Dobra, jeszcze raz Krzysiu, bo tutaj przekupiony został przez lokalesów, zostałem przekupiony, a nie jeszcze tutaj Działdowo reprezent. Dobrze, wszystko dobrze, ale to...
Dawaj, Krzychu! O kurwa!